Kiedy Bóg chce cię wynieść, zawsze zaczyna od trzech kroków. Krok pierwszy – upokorzenie. Będziesz źle rozumiany, poniżany, zdradzany. Będziesz się modlić, ale nie otrzymasz odpowiedzi, lecz ta cisza jest święta. To właśnie tam, w ukryciu, Bóg kształtuje twój charakter. Krok drugi – posłuszeństwo. Bóg poprosi cię o wykonanie trudnych rzeczy, o przebaczenie, o odpuszczenie, o miłowanie tych, którzy cię zranili. Nie zrozumiesz wszystkiego, ale posłuszeństwo otworzy drzwi, których nigdy nie otworzyłbyś o własnych siłach. Krok trzeci. Wyniesienie. Przychodzi nagle. Nikt się ciebie nie spodziewa, ale Bóg już przygotował cię w ukryciu. Ci, którzy widzieli, jak płakałeś, zobaczą, jak chwalisz Jego imię. 1 Piotra 5:6. Uniżcie się więc pod potężną ręką Boga, aby was wywyższył w odpowiednim czasie. Jeśli kochasz Boga i nie wstydzisz się Go, przekaż tę wiadomość swoim bliskim i nie zapomnij powiedzieć Amen, jeśli uważasz, że to ważne dla twojej wiary. Zapisz ten film, abyś mógł go znaleźć, gdy będziesz go potrzebować.